Witajcie, z tej strony Jarol2K i witam was w Forzie Horizon 5. Pewnie wygląda wam to bardzo normalnie, tutaj ten świat, ale to jest dodatek do Forzy najnowszy, czyli Rally. Dokładnie po polsku jest tam chyba jakaś przygoda rally, coś takiego, więc postanowiłem sobie to zagrać. Dodatek wyszedł, jak nagrywam to wczoraj o 19, czyli mniej więcej nagrywam to dobę po wyjściu dodatku. No i teraz chciałem po prostu wam takie opinie jakby przekazać na temat tego dodatku i takiego lekkiego problemu tej Forzy, może bym powiedział. Po tytule albo po miniaturce już widzicie, o co mi chodzi, albo wiecie, jaki ten materiał będzie. No cóż, zobaczcie teraz, jak sobie jeżdżę. Czy wam to wygląda na dodatek do Forzy? Coś się tutaj zmieniło? No fakt, jest więcej gór. To można powiedzieć, jest więcej gór. Oprócz tego za dużo się nie zmieniło. Moim zdaniem, oczywiście. Muszę to podkreślać, bo wiem, że może mnie trochę krytyki spotkać, bo wiem, że Forza jest bardzo taka lubiana. Dobra, może pojadę w końcu faktycznie jakiś tu wyścig rally, tutaj sobie podjadę. I teraz tak. Przy wyborze tych wyścigów mamy do wyboru właśnie albo taki zwyczajny wyścig z innymi uczestnikami, albo Horizon Rally, gdzie będą takie wszystkie zasady rally. Więc weźmy ten rally. Tu wygląda w miarę spoko, są jakieś tutaj kamerzyści, operatorzy kamery oczywiście. I jacyś inni tutaj ludzie związani z rally i
4, 2, 1, go!
jest odliczanie i zobaczcie, mniej więcej się jedzie. Zobaczcie, są na środku strzałki, które pokazują, gdzie jechać.
Flat out.
I są komendy, no, po angielsku oczywiście, dodechy na przykład. Świetna, lekki w prawo i tak dalej. No ale jest też minimapa, którą można wyłączać, ale to trzeba by było co chwilę włączyć i wyłączyć, jak chce się wyjść do jazdy dowolnej.
Flat out. Square right, followed by
Muszę powiedzieć, że linię jazdy udało się wyłączyć, w sensie na początku jak zaczynacie grę, to wtedy wam się pyta, czy w wyścigach rally ma być linia jazdy i to wyłączyłem. Spoko.
easy left, hard right,
Ale oprócz tego, czy coś się tutaj więcej zmieniło na trasie?
hairpin left,
Oprócz tego, że jedziemy rally po asfalcie? No niezbyt.
hard right,
Zaraz wam wyłączę oczywiście tutaj te komendy i strzałki i zobaczycie, że to jest zwyczajny wyścig, prawdopodobnie nawet uliczny, jaki jest w normalnej Forzie Horizon 4.
medium left, hairpin right,
Nic się tutaj nie różni. No dobra, leci helikopter. I są te checkpointy co jakiś czas, które pokazują nam jakby czasy do innych graczy.
into medium left,
Powiedzmy sobie szczerze, to nie wymagało dużego wysiłku i wydaje mi się, że w poprzednich Forzach, jak grałem na pewno online, to tam były poszczególne jakby splity na jakby takich checkpointach, jakie jest różnica między innymi graczami.
easy left,
Jak się ścigałem tak bardziej kompetytywnie w rankedach. O, w rankedach na pewno tak było.
Medium right.
Więc ogólnie chyba to w tytule zawrze dokładnie, więc według mnie ten dodatek to najgorszy dodatek do wszystkich Forza Horizon w historii.
To hairpin right.
Forza Horizon 5 to w mojej opinii najnudniejsza Forza, bo nie dodała kompletnie nic. Każda poprzedniczka dodawała jakieś nowe rzeczy, jakby chociażby czwórka dostała Battle Royale, albo rankedy były w czwórce, nie mówiąc o na przykład fajnym DLC z Lego, które wiem, że dużo osób akurat nie lubiło, ale to była nowość, Lego nigdy nie było.
Into crest.
Albo Blizzard Mountain mi się bardzo podobało.
This little cousin.
Szczególnie tam ta strefa driftu była świetna. I tam dodali nowy też taki tryb jakby, taki zjazdy od punktu do punktu, tak jakby zjazd z góry, to się chyba jakoś, nie pamiętam, jak to się nazywało konkretnie. No nie mówiąc o tym, że czwórka dodała też na przykład coś takiego jak losowania takie potrójne, historię Horizon i tak dalej. Co wprowadziła Forza Horizon 5? Ktoś może mi teraz to powiedzieć? Co wprowadziła Forza Horizon 5 nowego? Nic? O? Wprowadziła. Chyba pół roku po premierze dodali opcję usuwania duplikatów samochodu z garażu. To według mnie jest największa zmiana w Forzie Horizon 5. I tyle w zasadzie. Jakieś tam może mniejsze pierdołki, takie quality of life bardziej zmiany, dzięki którym w grę gra się przyjemniej, dodali, ale wszystko inne już było w poprzednich częściach, nawet Horizon Super 7 też się pojawił już w czwórce, a nie tutaj. Więc według mnie Forza Horizon 5 była najmniej innowacyjna, więc kupując tą grę miałem wysokie oczekiwania co do DLC. No, pierwsze DLC, jakie dostaliśmy, to był Hot Wheels. Ja Hot Wheels w Forzie Horizon 3 ciupałem bardzo dużo. Po prostu grałem i grałem i grałem. To był mój ulubiony dodatek w całej historii w ogóle wszystkich Forza Horizon. No i no fajnie, że dorzucili ten dodatek Hot Wheels. Nie był tak fajny jak kiedyś, w sensie no to już jest to samo, recykling, więc do gry, która jest niczym nowym, dodali coś, co już było w Forzie Horizon 3. Ale rozumiem, bo nowi gracze, bo tamta gra została wycofana z dystrybucji i tak dalej, spoko. No to moje oczekiwania skierowały wzrok ku ostatniemu dodatkowi do Forza Horizon 5, czyli jak się okazało Rally. Po zapowiedzi oczekiwania ogromne, bo to w końcu jakaś nowość miała być. Miała być nowość. Wiecie, ja grałem wszystkie tam, większość Dirtów grałem, w Dirt Rally i tak dalej. Doświadczenie z takimi grami miałem dość ogromne, więc no spodziewałem się po Forzie, że podejdzie do tego tematu poważnie i jakoś to fajnie fajnie zrobi z tą masą, z tą ilością aut, z tym światem, co oni potrafią tworzyć, że to będzie coś mega fajnego. No, kurde, rozczarowałem się gigantycznie, jak teraz to grałem w ciągu ostatniej doby. Specjalnie nie oglądałem gameplay, szczerze chyba nawet gameplay żadnych nie było, chyba nie pokazywali. Jakoś bali się pokazać tej gry, nawet youtuberzy wcześniej nie mieli dostępu chyba, znaczy mieli dostęp, ale jakoś niechętnie publikowali. Wydaje mi się, że mieli NDA, czyli jakby nie mogli publikować materiałów z tej gry, z tego DLC do momentu premiery. No i wyszło tak, że to DLC mnie mega rozczarowało, jak wczoraj grałem. No szczególnie to rally. Może pojedziemy sobie kolejne.
4, 3, 2,
O, patrzcie. Nawet się typek zapał, który przeskakuje, oj, który przeskakuje przez barierkę.
Easy right.
Więc teraz mamy to rally. Spójrzcie. Mamy cały czas te strzałki, helikopter i komendy głosowe po angielsku, które nie są tak bardzo czytelne, jak po polsku by były. Zmieńmy to. I jak teraz? Czy wy widzicie to jako całkowicie inny dodatek, który wprowadza masę różnych zmian? Pozostał helikopter, który zagłusza dźwięki naszego samochodu. No i te jakby splity co jakiś czas. Ale tak, bardzo szerokie drogi, to rozumiem, mogą być szerokie drogi, to jest gra dla casuali. Nawierzchnia jest totalnie taka sama, po każdej nawierzchni się jedzie tak samo jak w podstawce, przynajmniej takie mam odczucia. Wygląd tych tras, one wyglądają tak samo jak w podstawce. Checkpointy są bardzo widoczne, żebyś musiał je trafić, więc tak jakby ten narrator, który mówi te jakby kierunki drogi, gdzie masz jechać i jak mocno skręcać. No niezbyt przydatne, no bo widzisz te checkpointy z kilometra. Masz jeszcze minimapę, nie będziesz jej wyłączał co chwilę, więc ją będziesz miał. Nawet możesz sobie tryb, w sensie tryb, linię jazdy włączyć, ale to akurat fajnie zrobili, że to można wyłączyć tylko w wyścigach rally. No i jeszcze to, co jest według mnie najgorsze, czyli, no bo w Dirtach wydaje mi się najważniejsze był odpowiednia jakby jazda samochodem, żeby nie wypaść z trasy. Tutaj, jak widzicie, na każdym ostrzejszym zakręcie, praktycznie na każdym zakręcie macie barierki, dzięki którym nie wypadniecie. Czyli praktycznie jakbyście zostawili grę z włączonym W, dojedziecie do mety po jakimś czasie. Po jakimś czasie. <laughs> Tu akurat nie ma tych barierek, bo to są takie lekkie zakręty. Ale gdzieś będzie teraz jakiś mocniejszy zakręt. No to barierki, o cyk, już barierki się pojawiły. Czyli gra tak jakby stara się, stara się. No jest praktycznie pewna, że nie wypadnie z żadnego zakrętu. Tutaj też jest ostrzejszy zakręt, cyk, barierka na całej, całej długości.
No nie wiem, i też te komunikaty, jak się jeździ z tym kopilotem, to nawet nie ma tego kopilota. Nawet go nie wkleili do tego samochodu, tylko po prostu słyszycie przez radio. No, one nawet nie są jakoś klimatyczne, po prostu są takie jakby nagrane przez jakichś tam innych bohaterów, tam Alejandro czy coś takiego. Dokładnie nie wiem, no. To jakoś ta ziemia tak brzydko wygląda w ogóle, bym powiedział. Jakoś taka, nie wiem, no grafikę mam na wysoką ustawioną, tak to wygląda. To chyba mi się z teksturami podziało dziwnego. I na koniec odpalę trzeci jakby wariant, bo są trzy warianty wyścigów, czyli teraz ten jakby z trzeciej serii tam były tak trochę uliczne jakby, trochę offroadowe i teraz jeszcze jest nocne. Zrobili nocne wyścigi rally, no dobra. Zazwyczaj tu deszcz niestety pada na tych nocnych, nie wiem dlaczego. Nie wygląda to dobrze, jak się jedzie po piasku i pada deszcz. No dobra, więc koniec końców DLC mnie mega rozczarowało. No sorry, mega mnie rozczarowało to DLC. Spodziewałem się znacznie, znacznie więcej, albo chociaż coś nowego. Nie wiem, jakie tu plusy mogę powiedzieć tego DLC. No lata helikopter, jak jedziesz wyścig. I są tylko sprinty, o, są tylko sprinty, nie ma okrążeniówek, ale... No już może wam podpowiem, że jeżeli tą grę będziecie chcieli ukończyć to DLC na 100%, to każdy wyścig i tak będziecie musieli jechać dwa razy, bo takie są wymagania w zadaniach. Żeby raz pojechać w trybie rally, a raz w trybie wyścigu. Więc te sprinty, no spoko, że są, ale i tak trzeba jechać je w zasadzie dwa razy. No i co tu jeszcze z plusów bym mógł podać? Fajne intro było, o. Intro jak się wjeżdżało do tego dodatku było bardzo fajne, ale no to tylko intro było. Więc no mega rozczarowanie, to jest to samo w zasadzie co w podstawce, nic nowego nie zaoferowali. Chociażby dodatek Hot Wheels, który jest zrecyklingowany, dorzucił nowy rodzaj tras, jak na przykład wodne, jak lodowe. Fajne były takie, no takie jakby cztery różne mocarstwa. Zieleń, piasek, ogień i lód. A tutaj ta cała mapa jest, pokażę wam, pół mapy jest tutaj jakby pustyni, trochę zieloności, tutaj jakieś pola i tutaj las. I tyle. I takie normalne, to samo jest w podstawce. Więc ja jestem mega rozczarowany, nie wiem jak wy, proszę nie hejtować mnie. W mojej opinii ten dodatek jest najgorszym dodatkiem, jaki wyszedł. Lego mi się bardziej podobało. Tam chociażby zaimplementowali te takie właśnie alokacje, to się nazywa chyba, wyróżnienia, ten system wyróżnień taki jak jest tutaj. Takie tam trzeba było robić rzeczy i się dostawało rzeczy. No ja tutaj to już jest jakby przedłużone zbyt mocno i tu jest tego za dużo w Forzie Horizon 5, ale tam chociaż to była nowość. No i też Lego wyglądało tak inaczej, była jakaś świeżość, a tutaj to wygląda tak samo jak mapa podstawowa.
Ech, dobra, bo się chyba już powtarzam. Dokończę ten wyścig do końca. I w zasadzie jadąc te trzy wyścigi, pokazałem wam, jak cała ta gra wygląda. No oprócz tych tutaj rzeczy są jeszcze jakieś... No, jestem w wyścigu. Są strefy driftu, są strefy pomiarowe, fotoradary i te takie skoki. Niebezpieczne skoki, tak to się, nie wiem jak to się nazywa dokładnie. I tyle. I to wszystko, co oferuje ten dodatek. Nowości, nic wartego uwagi. Ten helikopter, no nie wiem. I same to rally to jest po prostu kopiuj wklej to, co jest singla i w ogóle nie czuć tutaj rally. Szczególnie jeżeli na każdym zakręcie ma się barierki. No i tyle. Dobra, już nie będę tego męczył. Auta jakieś tam nowe się pojawiły, ale i tak teraz zakochałem się dzięki temu dodatkowi, bo mi się tam wyświetliło w polecanych autach do jakiegoś wyścigu, żeby wziąć to Porsche. Świetnie mi się nim jeździ, więc polecam sobie tym pośmigać. To jest w S1. Chyba stokowy tuning, więc w razie czego sobie jakiś poszukacie, polecam to autko chociaż. Więc największy plus tego dodatku dla mnie jest taki, że te 18 GB, co ten dodatek waży, będę mógł usunąć. Będę miał więcej wolnego <laughs> miejsca na dysku. A żeby nie było jeszcze, bo tu chyba nie pokazywałem, ukończyłem cały dodatek ze wszystkimi możliwościami, wszystkimi rzeczami, jakie się dało zrobić, więc mam pełne jakby pole widzenia. <laughs> Wszystko widziałem w tej grze, co się da zrobić w tym dodatku i nic ciekawego tutaj zbytnio nie było. Co mi pozostało? Rozbić się. <laughs> I pożegnać się z wami. Dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka. Napiszcie może swoje opinie w komentarzu. Pa, pa.